Rozwiąż równanie kwadratowe. No i tutaj metodą na rozwiązanie równania kwadratowego na pewno jest wykorzystanie wyróżnika trójmianu kwadratowego, czyli delty. I tak będę starał się każdy z tych przykładów zrobić, ale niektóre też takie, które na pierwszy rzut oka dadzą się inną metodą zrobić. Będę starał się tą inną metodą robić. Podpunkt A. X kwadrat odjąć 6x odjąć 7 równe 0. Sposób pierwszy, no to jest ten wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 36 dodać 28, 64. Delta jest większa od 0, czyli są dwa rozwiązania. Wtedy, jeżeli delta jest większa od 0, liczę pierwiastek z delty. No i pierwsze rozwiązanie minus b plus pierwiastek z delty przez 2a i drugie rozwiązanie minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Przy czym jeżeli ktoś odwrotnie robi, to znaczy pierwszy z minusem, drugi z plusem, to nie ma to znaczenia. Tutaj ta numeracja 1, 2 jest bardziej po to, żeby rozróżnić te dwa rozwiązania, a nie po to, żeby ponumerować, że to jest pierwsze, a to jest drugie rozwiązanie. Czyli minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, 14 przez 2, czyli 7 i minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, minus 2 przez 2, czyli minus 1. Drugi sposób to jest metoda grupowania, czyli rozkładanie na czynniki. X kwadrat odjąć 6x odjąć 7 równe 0. Żeby grupować, muszę mieć parzystą liczbę wyrazów. Mam w tej chwili 3, czyli musiałbym mieć 4. No to w takim razie jeden z nich muszę rozłożyć na 2. Wtedy będę miał 4 wyrazy i tutaj rozkłada się ten środkowy. Tak, żeby te wyrazy były proporcjonalne, czyli x kwadrat minus 7x plus x, bo minus 7 plus 1x to jest minus 6x, czyli to, co mam tutaj wyżej. To jest właśnie to rozłożenie tego jednego wyrazu na 2 i minus 7 równa się 0. I jeżeli z pierwszej pary wyłączę x przed nawias, Z drugiej pary nic, ale powiedzmy zapiszę 1, że wyłączam. To teraz mam wspólny czynnik x minus 7. I jak to x minus 7 wyłączę przed nawias, z pierwszego zostaje x, z drugiego zostaje 1. Mam postać iloczynową, czyli przynajmniej jeden z tych czynników jest równy 0, więc albo x minus 7 jest równe 0, albo x plus 1 jest równe 0, czyli x jest równe 7 lub x jest równe minus 1. No, siódemka jest tutaj, a minus 1 jest tutaj. Podpunkt B. Tutaj będę robił tylko za pomocą delty. B kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 49 plus 8 razy 4, 32, czyli to jest 81. Pierwiastek z delty jest równy 9, czyli pierwszy x minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 7 plus 9 przez 4, to jest 2 przez 4, czyli 1 druga. I drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 7 minus 9 przez 4, czyli minus 4. C. 4x kwadrat <clears throat> plus 5x plus 1, czyli delta to jest b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c. 25 odjąć 16, 9, pierwiastek 3, pierwszy x minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, minus 2 przez 8, minus 1 czwarta i drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 1. I tutaj zrobię dwoma sposobami, dlatego że o ile w tym podpunkcie B trzeba troszeczkę się zastanawiać, o tyle tutaj łatwo widać, jak tą piątkę, ten środkowy wyraz rozłożyć. I jego tutaj mogę rozłożyć na czwórkę i jedynkę, czyli 4x plus 1x i plus 1 równe 0. 4x wyłączę z pierwszej pary przed nawias, drugą parę pozostawiam bez zmian, czyli wyłączam jedynkę przed nawias, wspólny czynnik x plus 1, z pierwszego zostaje 4x, z drugiego 1, czyli x plus 1 równe 0, 4x plus 1 równe 0, x równe minus 1, 4x równe minus 1, czyli x równe minus 1 czwarta.
Podpunkt D. Pierwszy sposób, delta równa się b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c. Tutaj dlatego nie mnożyłem, bo można równanie obustronnie wcześniej pomnożyć na przykład, ale nie mnożyłem dlatego, że 1 czwarta zawsze jak jest 1 czwarta, 1 druga, to we wzorze na deltę jest 4ac, czyli ładnie z tą czwórką się skraca. Akurat tutaj nie z tą czwórką skróciłem, tylko z tą drugą, ale z tą pierwszą czwórką by się tutaj ładnie skróciło. 4 minus 4 równe 0. Czyli jest jedno podwójne rozwiązanie minus b przez 2a. Łatwo ten wzór zapamiętać, bo tak czasami jest problem z zapamiętaniem. On po prostu jest taki sam jak ten na podwójne, tylko nie ma tego pierwiastka z delty, no bo pierwiastek z delty jest równy 0. Czyli minus b plus czy minus pierwiastek z delty, czyli plus czy minus 0 podzielone przez 2a. Czyli 2 przez 8 to jest 1 czwarta. Sposób drugi, wzór skróconego mnożenia. Jeżeli delta jest równa 0, to jest ten wzór, to jest tutaj wzór skróconego mnożenia. Co prawda, jak już wyliczyłem deltę równą 0, to pewnie bym liczył dalej tym pierwszym sposobem, ale jeżeli to równanie pomnożę jednak przez to 4 razy 4, czyli jest 16x kwadrat odjąć 8x dodać 1 równe 0, no to łatwiej jest zauważyć, że tu jest wzór skróconego mnożenia 4x minus 1 do kwadratu. I jeżeli nawias jest do kwadratu, to znaczy, że jest tak jakby dwa razy te same nawiasy przez siebie miał pomnożone, 4x minus 1 razy 4x minus 1, czyli tak naprawdę tutaj wyraźnie widać, że to rozwiązanie jest jedno, ale podwójne. Dwa nawiasy, czyli tak jakby dwa razy to samo rozwiązanie. Ja w tej chwili to spierwiastkuję obustronnie. 4x równe 1, czyli x równe 1 czwarta. Podpunkt E. Delta równa się b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 4 minus 20. Tu nawet bez liczenia dokładnej wartości widać, że delta jest mniejsza od zera, co oznacza brak rozwiązań. Podpunkt F. B kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 1 dodać 24, 25, czyli są dwa rozwiązania. X1 równa się minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 4 przez minus 12 to jest minus 1 trzecia i drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez 2a minus 6 przez minus 12 to jest 1 druga. Podpunkt G, znowu delta, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego, b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, 25 plus 4 razy 25 to jest 100 i razy 6 to jest 600, 625, czyli pierwiastek to jest 25. Pierwszy x minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 20 przez 50 to są 2 piąte i drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez 2a to jest minus 30 przez 50, czyli minus 3 piąte. Podpunkt H. Tutaj są współczynniki niewymierne. B to jest, no to może tutaj nawet napiszę 6 pierwiastków z 2 do kwadratu, odjąć 4 razy 2 i razy 9, 6 razy 2, 36, bo 6 do kwadratu razy 2, czyli 72, odjąć 8 razy 9, czyli 72 jest równe 0, czyli x równa się minus b przez 2a. Szóstkę z czwórką mogę skrócić, czyli mam 3 drugie pierwiastek z 2. No i ostatni podpunkt i. Tutaj pomnożę to razy 2, czyli 3x kwadrat odjąć 7x dodać 2 równe 0. Delta to jest b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 49 odjąć 24 to jest 25, pierwiastek z delty 5, czyli x równa się minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, 12 przez 6 to jest 2 i to jest pierwszy x, i drugi x minus b minus pierwiastek z delty przez 2a to jest 2 przez 6, czyli 1 trzecia.